Mam nadzieję, że przeżyłeś cudowny czas z Jezusem. Mam nadzieję, że spotkałeś Jezusa podczas wesela w Kanie Galilejskiej i pokazałeś Mu puste stągwie. Mam nadzieję, że zawołałeś Go do tych miejsc, w których dzisiaj czujesz się pusty. Mam nadzieję, że modliłeś się o wiarę, o miłość, o radość i o to wszystko, czego potrzebujesz, aby w pełni żyć Twoim chrześcijańskim życiem, do którego zostałeś wezwany i powołany. Wydawać by się mogło, że kończymy, ale tak naprawdę to jest dopiero początek. Ponieważ dzisiaj, na koniec naszych spotkań zatytułowanych Puste stągwie, chcę Ci powiedzieć o szczycie. O szczycie, na który możesz wchodzić codziennie. O szczycie, na którym możesz wdrapywać się i mieć świadomość, że na tym świecie, tu, na ziemi, naprawdę nie możesz być wyżej. Jest takie miejsce, w którym Twoja pustka staje się pełnią. Jest takie miejsce, taka przestrzeń, w którym możesz doświadczyć cudu przemienienia. Jest takie miejsce, które sprawia, że dotykasz nieba. Eucharystia. To właśnie tam, podczas tego spotkania miłości, Twoja i moja słabość spotyka się z mocą i wielkością Boga. Twoja małość zostaje zanurzona w Jego wielkości. Jak ktoś tak wielki może być w kimś tak małym? To niepojęte. Ale to spotkanie miłości to jest najpiękniejszy z cudów, do którego zaprasza Cię sam Stwórca. Czym jest dla Ciebie msza święta? Czym jest dla Ciebie Eucharystia? Co to jest za spotkanie? Czy rzeczywiście na to spotkanie czekasz? Czy rzeczywiście za tym spotkaniem tęsknisz? A może od wielu lat chodzisz na Eucharystię odruchowo, regularnie, ale z powinności, z poczucia obowiązku, bo jeżeli nie pójdziesz, to czujesz takie wewnętrzne mrówki, które nie pozwalają ci spać, nie dają ci spokoju. Czy twoje serce tęskni za spotkaniem z Bogiem, który tam daje ci siebie w stu procentach? Kiedy popatrzymy na dzisiejszy świat i na to, jak często przeżywamy mszę świętą, to możemy złapać się za głowę i pomyśleć, Jak mamy zapalać innych, skoro sami nie płoniemy? Czasem potrafimy pięknie mówić. Chcemy mówić świadectwa, chcemy mówić konferencje, chcemy śpiewać, tańczyć dla Jezusa. Ale tak trudno jest nam dać świadectwo tego, dlaczego i czym żyjemy. Czy żyjesz Eucharystią? Czy gdy idziesz na mszę świętą i wracasz z Eucharystii, to twoje oczy są inne? Czy twoje oczy są oczyma radości, wiary, miłości, wytrwałości, pokoju, cierpliwości? Czy twoje oczy przyciągają i przypominają wzrok Jezusa? Czy gdy wrócisz z mszy świętej, inni pytają, co w tobie jest? Co ty masz takiego, że chce mi się z tobą rozmawiać jeszcze bardziej? Co masz w sobie takiego, że czuję, że mnie przyjmujesz, że mnie kochasz, że mnie akceptujesz? Bardzo wielu młodych ludzi, których uczę, z którymi rozmawiam, mówią, dlaczego mam chodzić do kościoła? Skoro widzę, że moi rodzice wracają z kościoła, moi dziadkowie wracają z kościoła i wcale nie stają się lepsi. Rodzice się kłócą, dziadkowie się kłócą. Czasem wydaje mi się, że idą tam po prostu po to, by odhaczyć, odbębnić. Młodzi ludzie nie chcą takiego świadectwa wiary. Młodzi ludzie nie pójdą tam, gdzie nie widzą owoców, nie widzą efektów. Czy twoje przeżywanie Eucharystii jest świadectwem spotkania z żywym Bogiem? Gdy czasem popatrzy się na współczesnych ludzi przeżywających Eucharystię i bardzo często też niestety mówię o sobie, można zauważyć rutynę, brak radości, brak zaangażowania w to, co naprawdę dzieje się na tym eucharystycznym stole. Tak wielu ludzi idzie na mszę świętą i nie spotyka Jezusa. Tak wielu idzie na ucztę i nie spotyka gospodarza. Czy tęsknisz za gospodarzem, czy tęsknisz za spotkaniem z Nim? Święta Tereska od Dzieciątka Jezus mówiła, że gdyby ludzie znali wartość Eucharystii, to służby porządkowe musiałyby kierować ruchem u wejścia do kościołów. Jakże często dzisiaj w kościele widzimy pustki. Jakże często widzimy ludzi, którzy stoją daleko poza, rozmawiają ze sobą, traktują Kościół jak niedzielny spacer, podczas którego nie spotykają się z Królem Życia. Jakim uczestnikiem Eucharystii jesteś? Proszę Cię, abyś pod koniec, podczas tej ostatniej konferencji zrobił sobie rachunek sumienia. Jakim uczestnikiem Eucharystii jesteś? Czy spotykasz się z przyjacielem? Czy spotykasz się z Bogiem, który nazywa Cię swoim przyjacielem? Święta Faustyna wołała: o hostio biała, Ty zachowujesz białość mej duszy, lękam się dnia, w którym bym Cię opuściła.
Oczywiście nie każdy może pozwolić sobie na codzienną Eucharystię, ale zrób sobie rachunek sumienia z tego, jak tęsknisz, jak pragniesz, jak potrzebujesz. Tak często szukamy pomocy u przyjaciół, u ludzi, którzy nas zrozumieją. Tak często szukamy pomocy w naturze, spacerach. Czy spróbowałeś kiedyś przejść się na Eucharystię po to, aby Bóg rzeczywiście ukoił twój smutek, ukoił twój ból? Czasem umieramy tuż obok źródła. Umieramy z pragnienia. Niektórzy mówią, msza święta jest nie dla mnie, ponieważ i tak nic ze mnie nie będzie, i tak nie będzie lepiej. Ale święty Jan Maria Vianney mówił, nie mówcie mi, że jesteście grzesznikami, że jesteście nędzni i że dlatego nie przystępujecie do Komunii Świętej. To tak, jakbyście mówili, że jesteście zbyt chorzy i dlatego nie chcecie ani lekarzy, ani lekarstw. Nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci, którzy się źle mają. Ilekroć masz się źle, ilekroć czujesz, że stągwy są puste, idź na Eucharystię i tam na nowo szukaj ukojenia, i tam na nowo szukaj sensu, tam na nowo szukaj zrozumienia. Tam łącz swoją ofiarę z ofiarą Jezusa Chrystusa składaną Bogu Ojcu. To jest jedyne, co mamy przed Ojcem. To jest jedyne usprawiedliwienie, które mamy, choćbyś do końca życia leżał krzyżem i pościł o chlebie i wodzie. Nie mamy nic na swoje usprawiedliwienie ponad ofiarę Jezusa Chrystusa. Ona naprawdę wystarczy. Owszem, możesz złączać swoje cierpienie z cierpieniem Jezusa, z ofiarą Jezusa Chrystusa, ale nie jesteś w stanie do niej, do niej nic dodać. Często idziemy na Eucharystię jako zupełnie zieloni, nieświadomi tego, co tam się dzieje. Czy czytasz Eucharystii? Czy zgłębiasz różne dokumenty Kościoła? Czy czytasz książki Eucharystii? Tak wiele wspaniałych książek, które możemy czytać, które są napisane prostym językiem, a które pomagają zrozumieć, co dzieje się podczas tego misterium. Lubimy sięgać po modlitewniki, lubimy sięgać po ciekawe książki, które tłumaczą nam nasze życie, ale jakże uciekamy od tego, by dowiedzieć się, co dzieje się podczas tego największego z cudów. A przecież, jak mówił święty Pius Dziesiąty, daleko od tabernakulum każde dzieło opiera się na piasku. Każdy najpiękniejszy entuzjazm i miłosierdzie wysycha i gaśnie. Podręcznik Eucharystia Spotkanie Miłości, wydany przez Białostocką Szkołę Nowej Ewangelizacji. Przepiękne kompendium wiedzy dotyczące tego, co dzieje się podczas konkretnych etapów Eucharystii. Można by mówić kilka godzin o tym, co się dzieje. Ale można rzeczywiście wziąć się za swoją osobistą formację I tydzień po tygodniu zgłębiać to, co dzieje się podczas tego spotkania miłości. Eucharystia jest ofiarą. Eucharystia jest dziękczynieniem. Eucharystia jest uwielbieniem. Eucharystia jest bramą nieba. Eucharystia to misterium paschalne. Gdybyśmy wiedzieli, w czym uczestniczymy, najprawdopodobniej umarlibyśmy z zachwytu, ale błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. My dziś patrzymy, my dziś patrzymy na biały kawałek chleba i wino, wierząc, że pod tymi postaciami kryje się nasz Stwórca, nasz Bóg. Jak szczęśliwi będziemy, gdy wreszcie zobaczymy twarzą w twarz. I tak, świat powie, że tajemnica wiary to głupota. Ale błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Błogosławiony jesteś, szczęśliwy jesteś, bo wierzysz. Nie jesteś w stanie ogarnąć, czym jest msza święta. Możesz po prostu kochać. Kiedy staję wobec misterium męki i śmierci Jezusa Chrystusa, to nie mam innych słów, jak po prostu: Panie, nie rozumiem. Panie, ja nie rozumiem, jak możesz być tak szalony z miłości, że umarłeś za mnie, dałeś się umęczyć, dałeś się zabić, ale jeszcze chciałeś pozostać ze swoim ludem, aby karmić go swoim ciałem i swoją krwią. Panie, szalony jesteś, że chciałeś zostać w tabernakulum, gdzie tak często jesteś sam, gdzie tak często jesteś opuszczony, zapomniany, ale czekasz, aby ukoić tych, którzy zawierzyli Twojemu sercu, aby ukoić tych, którzy zawierzyli Tobie, mówiąc: Panie, Ty jesteś tym, który ma moc mnie prowadzić. Eucharystia jest uwielbieniem. Jak uwielbiasz podczas Eucharystii? Może dużo łatwiej jest Ci podnieść ręce na spotkaniu modlitewnym, może dużo łatwiej jest Ci usiąść na kanapie i uwielbiać Boga, ale nie podczas mszy świętej, gdzie organista fałszuje, gdzie czasem organisty nie ma, gdzie ksiądz się krzywo spojrzy. To właśnie to jest szczyt. Podczas pandemii, gdy ilość wiernych w kościołach była ograniczona, wielu z nas mogło doświadczyć tego, jak trudne i bolesne jest odłączenie od Eucharystii. Czy Twoje serce zatęskniło? Czy Twoje serce dzisiaj mocniej docenia Boga, który daje nam się na tak wielu ołtarzach świata? To, jak kochamy Boga w Eucharystii, powinno być świadectwem i światłem dla świata dzisiaj, gdy tak wiele kościołów jest przerabianych na nocne kluby, na muzea. Módl się o tęsknotę, módl się o miłość do Jezusa Eucharystycznego. Módl się o to, by jeszcze bardziej kochać to spotkanie spotkań, tę modlitwę modlitw. Módl się o to, by twoje, twój umysł walczył z rozproszeniami.
Dziwimy się, że nie potrafimy się podczas mszy świętej skupić, a jakże często wpadamy na mszę w ostatnim momencie. Gdy jako zespół posługujemy podczas mszy świętej wieczornej, czasem gdy przychodzimy do kościoła i rozkładamy sprzęt, patrzymy, o, jak mało ludzi dzisiaj. Niedziela, wieczór? Ale potem taka zapala się lampka w głowie, a pewnie wszyscy przyjdą o osiemnastej. I często tak jest, że o osiemnastej, po osiemnastej kościół się zapełnia. Czy tak samo szykujesz się na spotkanie, na wesele, na spotkanie z przyjacielem, imprezę w pracy? Poświęcasz dużo czasu na to, by zrobić makijaż, wybrać strój, nałożyć supergarniak. Ile czasu poświęcasz na to, by przygotować się na spotkanie z Królem Królów? Czy masz chwilę, by uklęknąć w ławce i zawołać: Duchu Święty, przyjdź i spraw, abym dzisiaj nie przeżył tej Eucharystii jak poganin, jak obserwator, jak ten, kto odwiedza jakieś muzeum czy sklep z pamiątkami, ale abym przeżył to spotkanie miłości, jak ktoś, kto będzie się podobał Tobie. Duchu Święty, przyjdź i zabieraj moje rozproszenia. Trudno nam z nimi walczyć, ale czy prosisz? Wiele razy widzę, jak <laughs> małe rzeczy potrafią wytrącić mnie z równowagi. Wiele razy doświadczam tego, że stoję na mszy świętej, na najpiękniejszym spotkaniu miłości, gdzie dzieje się coś, czego nie ogarniam, na którym obecne jest całe niebo. A ulegam takim rozproszeniom jak to, że na przykład ktoś przede mną ma ładne buty albo ładną torebkę. Ale jakże często jest tak wtedy, kiedy nie modlę się o skupienie, kiedy wpadam w ostatnim momencie, kiedy nie szanuję Boga, do którego idę, kiedy okradam Go z chwały, z czasu, który należy się Jemu. Paradoksalnie to, jak przeżywasz Eucharystię, ma moc przyciągnąć lub odrzucić od Jezusa. To, jak przeżywasz Eucharystię, czasem ma większą moc, by przyciągnąć do Jezusa, niż sto świadectw, które opowiesz w swoim domu. Co z tego, gdy nie będzie widać w nich autentyczności? Jak walczysz o świętość? Jak walczysz o to, by być gotowym, by przyjąć ciało i krew Chrystusa? Jak walczysz o to, by móc iść do Komunii Świętej? Jakże często sobie odpuszczamy, a tak wiele osób dzisiaj nie chodzi. Czasem można złapać się za głowę, gdy widzi się, że w kościele kilka osób idzie do Komunii Świętej, a reszta siedzi w ławkach. Tak wielu z nas umiera, leżąc tuż koło źródła. Umiera z pragnienia. Kiedy spożywamy Eucharystię, dzieje się coś odwrotnego niż zwykle. Jedząc inny chleb, przyswajasz go i po części za każdym razem chleb zmienia się w ciebie. Natomiast ten drugi chleb jest silniejszy niż ty. Nie będziesz więc w stanie przemienić go, za to on przemieni ciebie.
Za każdym razem będziesz w części tym, czym jest ten chleb, pisał święty Augustyn. Wielki Bóg pragnie przemieniać się w siebie. Do dzisiaj pamiętam sytuację, gdy jechałam na pewne rekolekcje, na pewien zjazd szkół ewangelizacji i podczas drogi wraz z księdzem wieźliśmy komunikanty i, i ta torebka, w której były komunikanty, rozsypała się. Komunikanty rozsypały się w, w samochodzie, pozbieraliśmy je i, i schowaliśmy do, pudeł, do pudełka, ale jedna, jeden komunikant y, zostawiłam sobie na dłoni. I pamiętam, że całą drogę, kilka godzin, miałam ten komunikant w dłoni. Oczywiście to były niekonsekrowane komunikanty, ale pamiętam, że patrzyłam na ten mały kawałek chleba i przez kilka godzin zachwycałam się tym, jak Bóg taki mały kawałek chleba jest w stanie przemienić w siebie. To była droga mojej modlitwy, w której wołałam o to, by Bóg, który potrafi to wszystko, który potrafi czynić cuda, skoro przemienia chleb w siebie, aby przemienił moje słabe życie, aby przemienił to wszystko, co we mnie słabe, aby przemienił to wszystko, co we mnie grzeszne, aby uzdrawiał to, co we mnie chore. Wołaj o to, by Bóg swoją mocą przemieniał Ciebie w siebie. To jest przecież nasz cel. Wystarczy, abyśmy byli jak Jezus. Jaki jest dzisiaj największy problem Twojego życia? Co jest tym, z czym najbardziej się dzisiaj zmagasz? Co spędza Ci sen z powiek? Idź na mszę świętą. Nie pytaj, nie rozważaj tego, jak to się stanie, ale powiedz: Panie, oto przychodzę do Ciebie taki. Proszę Cię, weź mnie w swoje dłonie, jak najcenniejszy chleb. Ucałuj mnie, jak Twoje najpiękniejsze stworzenie, jak Twoje najpiękniejsze dzieło i przemień mnie w siebie, tak abym był świętszy Twoją świętością. Nie wiem, jak to się stanie, ale wierzę, bo Ty jesteś Bogiem. Nie wiem, kiedy to się stanie, ale ufam Ci, bo Ty jesteś Bogiem. Ty nigdy się nie spóźniasz, Ty zawsze jesteś na czas. Nawet gdy przychodzisz piętnaście minut za późno. To właśnie na Eucharystii dzieje się najpiękniejszy cud w Kanie Galilejskiej. To właśnie tam Jezus, przynaglony przez swą matkę Maryję, dostrzega Twoją nędzę, dostrzega Twoją pustkę, dostrzega Twój brak. I gdy uczynisz wszystko, co Ci powie, gdy będziesz się Nim karmił, gdy będziesz patrzył Mu w oczy, doświadczysz cudu przemienienia. Doświadczysz cudu przemienienia Twojej pustki, Twojej słabości, Twojego wysiłku w wyborne wino. Ufaj, tęsknij, módl się o tęsknotę za Jezusem, obecnym tam tak, jak nigdzie indziej.
I pamiętaj, że gdy milknie świat, gdy wydaje się, że wokół nie ma nikogo, kto jest w stanie zrozumieć Twój ból, Twój żal i Twój gniew, On jest. On czeka. Zamknięty w tabernakulum, ale gotowy, by otworzyć Twoje serce. Bardzo Ci dziękuję za to, że przez te kilka tygodni byłeś ze mną i dokonywałeś pewnych kroków wiary. Chciałeś, aby Jezus napełniał Twoje serce. Nie ustawaj. Walcz o to, by każda Twoja pustka stawała się okazją do tego, by doświadczyć cudu. Pamiętaj, że te cuda, czasem nie tak spektakularne, jakich byśmy oczekiwali, są naprawdę w zasięgu Twojego wzroku. Ale otwórz swoje oczy duszy i miej odwagę, by dostrzec te małe rzeczy, które tak często gdzieś tam pomijamy. To jest dowód Bożej miłości do Ciebie. Małe cuda, małe łaski. Dziękuj za nie, bądź wdzięczny. Kochaj.